Kilka dni temu ukazał się teaser filmu Predator Badlands. Filmu, który ma opowiedzieć historię z uniwersum Predatorów w zupełnie odmienny sposób niż dotychczasowo tworzone produkcje. Głównym bohaterem ma być młody przedstawiciel gatunku Yautja, który został wygnany i zmuszony do połączenia sił z człowiekiem, aby zmierzyć się z nowym niebezpiecznym wrogiem. Początek zapowiedzi pokazuje scenę, w której widzimy wnętrze statku kosmicznego, które jest niczym innym jak salą z trofeami. Co ciekawe, na ścianach nie ma czaszki ksenomorfa. Możemy zobaczyć za to czaszkę tyranozaura, bo jak wiecie, w komiksach predatorzy polowali już na tego typu stworzenia, czy też rzecznego ducha. W oczy rzuca się również centralnie ukazana czaszka kosmity, która przypomina z wyglądu żniwiarza z Dnia Niepodległości. Być może jest to tylko ciekawostka, bo ta sama wytwórnia była odpowiedzialna za stworzenie wspomnianego filmu. Może jednak okazać się również, że w tej wersji wydarzeń oba uniwersa zostały połączone, stąd też ludzkość zanotowała tak gwałtowny skok technologiczny. Oglądając dalszą część teasera, możemy zobaczyć wyposażenie Predatora, w tym dobrze znany kombistick, granaty plazmowe działko Plasmacaster złożone w specjalnym pojemniku. Co ciekawe, łowca nie posiada wysuwanego ostrza nadgarstkowego, które kojarzone jest z wojownikami Yautja. Film jest luźno powiązany z poprzednim filmem Prey i opowiada odrębną historię z przyszłości. Ważnym faktem była informacja, że do tej pory filmowa seria Predator nie była połączona z uniwersum Obcego. Filmy Obcy kontra Predator to osobna linia czasowa, więc nie należy łączyć ich z serią Predator, Predator 2 czy też Prey. Obecnie ulega to jednak zmianie, gdyż seria Obcy w głównym nurcie opowieści zmierza do połączenia z uniwersum Predatora, tak jak ma to miejsce w komiksach, gdzie możemy przykładowo poczytać o dalszych wydarzeniach związanych z filmem Prometeusz i o ingerencji Predatorów na tamtej planecie. Oglądając dalszą część udostępnionego wideo, możemy zresztą zobaczyć logo korporacji Weyland-Yutani. Pierwszy raz logo tej firmy pojawia się w wywróconych oczach androida, co nawiązuje do obcego Romulusa, gdzie zobaczyliśmy podobną scenę z androidem Andym. Drugi raz logo pojawia się na pojeździe, jednak trzeba być bardzo uważnym. Bardzo cieszę się z faktu, że w filmie zobaczymy nowych przedstawicieli niebezpiecznej fauny i flory. Od niebezpiecznych roślin, które atakowały Predatora w lesie za pomocą długich pędów, poprzez niezwykle zwinną i ogromną bestię, która pod koniec zwiastuna szarżowała na Predatora. Będzie to krok do przodu w rozwoju filmowej franczyzy, gdyż historie polowań na zupełnie odmienne gatunki niebezpiecznych stworzeń pojawiały się już w książkach i komiksach. W krótkiej scenie możemy przyjrzeć się również wrogiemu, dziwnie ubranemu łowcy, który był wrogo nastawiony do głównego bohatera i posiadał charakterystyczny miecz. Z racji jego zachowania możemy wnioskować, że po raz pierwszy zobaczymy łowcę złej krwi, który poluje nawet na przedstawicieli swojego gatunku.
Może jednak również się okazać, że główny bohater popełnił tak straszliwe zbrodnie względem gatunku Yautja, że ścigają go elitarni łowcy, którzy dostali zlecenie od Rady Starszych, aby wyeliminować młodzika. Jako że pod koniec teasera to główny bohater posiada ten miecz, możemy wnioskować, że zdołał on pokonać swojego oponenta. Osobiście czekam na ten film, gdyż chciałem zobaczyć historię, w której to łowca jest protagonistą. Uważam, że jeśli produkcja będzie trzymała wysoki poziom, da to powiew świeżości i pozwoli na dalszy rozwój tej franczyzy. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. Tymczasem do usłyszenia, cześć!